Jo, siemanko, dzisiaj robimy opening w Stumble. dziewięćdziesiąt. Klikamy, trzysta pięćdziesiąt. Mam... O, dobra. Z grubej rury. No, z grubej rury już to robimy. Z grubej rury, boom. A nie przywitanie. Kiedyś może założę sklep. Brakuje mi na trzech epickich i... I czego? I dwóch legend i tyle. Dobra, epickie albo coś specjalnego. Tak! Kurde! No tamtego się... Pole mi brakowało, drugi raz. Dobra, legenda, nie dziwię się. Legenda. No coś specjalnego nie będę miał reakcji w ogóle. Nie wiem, co mi się zn... O! Afryka. Legendy potrzebuję, nawet ci wam pokażę jakie. No tak, tak! No widzieliście to! O! To mi zwróciło. Brakuje mi legend tych i brakuje mi epików tych trzech. Legend tego. Dobra. Jest teraz ostatni trzysta pięćdziesiąt. O! O! Dobra. Nie ma internetu. Dobra. Co nam wylosuje? Ja mam zamknięte oczy, ja nie widzę. Ja przysięgam, że nie widzę. Ja przysięgam, że nie widzę. Naprawdę. Dobra. Nie wiem, co wylosowało na bank. Jak, jak będzie legenda nowa, znaczy nowych legend mogę, tak. Błagam. Dobra, błagam. Coś na bank wylosuję. Nie wiem co, ale na bank coś. No, dobra. Na bank już jest dwa legendarne, albo chociaż jedno. Na bank. Bo z ogóle nie wiem. Dobra, więc na razie nie wiem co jest. Skończyło się jeszcze. Dobra, jeszcze, bo słychać po dźwięku. Dobra. Legenda chyba, nie wiem, epika. Na bank epika trafiłem. Epika. Epika, wszystko. Wszystko jest epikie. Albo dwie legendy. Jedna to nowa, druga to stara. Legenda, kolejna, nie, te otwieram. Co?
Dobra, ostatni. Wybierz ilość. trzydzieści. O, walding. Okej. Chciałem klasnąć. Dobra, nie. To teraz zamknąłem ciągle oczy. Dobra, nie wiem co jest. Nie wiem co poleci. Nowe proszę. Nowe coś. Nowe. Ja ciągle zamknięte oczy. Ja się tak stresuję. Naprawdę, jak nie wiadomo co. Ja się stresuję. Epic! Na bank Epic. Dobra, mówię co będzie. Epic. Na bank Epic. Na tysiąc Epic. Teraz będzie legenda. Teraz będzie legenda. Legenda jest, legenda. Teraz będzie Epic. Na bank Epic. No tak tysiąc Epic. Dobra, chyba, nie wiem, jest Epic. Na, do mnie jest Epic. Dobra, teraz będzie legenda. To jest cool. Dobra, teraz będzie epickie. Dobra, teraz będzie epickie. Dwa razy epickie na bank będzie. No i teraz będzie chyba legenda. Legenda do mnie. Dobra, teraz nic. O, nowy skin, nowy skin, nowy skin. Nowy skin. Dobra, zmieniamy nick. Dobra, ostatni. Razy dziewięć można. Maksimum mogę razy dziewięć. Więc widzowie, ma, znowu zamykam oczy, nic nie widzę kompletnie. Ani nic, nic, ja się boję. Na bank coś już trafiłem. Trzy e... E, jedna legenda już jest na bank. Teraz trafiłem epika. Na bank trafiłem epika. Mogę coś nowego? Chyba, nie wiem, czy na bank coś. Znowu epika, teraz będzie legenda. Na bank będzie e, epika. Znaczy legenda. Teraz będzie epic, jak zwykle. Może coś specjalnego trafi? Hmm? Epic Games, albo jak się nazywa. Daj coś specjalnego. Nie wiem w ogóle co losuję, więc dajcie coś specjalnego pokryjomu, później się zaskoczę. Proszę. Mi brakuje dwóch postaci. Dobra. Już koniec? Dwie legendy, mam duplikat. Dobra, widzowie.
Dobra, widzowie, kręcimy razy ile można. My ostatni, później zagramy tym nowym skinem. To siedemdziesiąt pięć. Walding. Dobra, zamykam oczy. Zamykam oczy. Kompletnie nie wiem, co jest. Epic. Epic. Legenda. Epic. A to jest stresujące, naprawdę. Jak nie jest, to się kręci. Epic. Legenda. Legenda. Tam musi być legenda. A kolejne. No epic. Dobra, widzowie, kolejne to będzie, będzie to zakręci. Dobra, nie wiem. Otwieram. Dwa takie same epickie. Widzowie, o co tu chodzi? Wi- Widzowie, kupujemy ostatni za siedemdziesiąt chyba. Albo może nie. No be... Klikamy. Dobra, kręci. Kręci, kręci, co kręci. Tak. Jest! Mamy to, co chcemy. Nera. Zamknięte oczy mam. Zamknięte oczy mam. Razy pięć rap. Dobra, wkra... I legenda. Epic, epic, epic. Wszystkie epickie będę. Wszystkie epickie. Wszystkie epickie. Już. Otwieram, co będzie. Legenda, legenda. Zagramy sobie jeden meczyk. Nowym epikiem. Którego mam tu. Akurat teraz mi tych dwóch. Zagramy jeden meczyk i musimy na nim wygrać. Ać, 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 ać. Wygrać, wygrać, ać. Wygrać, ać, ać, ać. Ać. Zagramy to dwadzieścia jeden minut. dwadzieścia jeden, no to tam. Cały film, bo będzie wam się nudzić, na pewno. Napiszcie. Kurde. Ja mam ping. Mam taki ping. Nie, ja się boję. Ja przegram, widzowie, przez ping teraz. Mam dwieście pingu. Za chwilę na pewno zrobi psikus. Hop. Krainie zaskoczenia. Dzisiaj, teraz nie skaczę.
Jezus Chryste. Oj, to jest... Nie, przegram. Sejm. Sejm. Widzieliście to? What? What? Widzieliście to, widzowie, czy nie? Jaki ja sejm zrobiłem, ja z tego nagram sorta. Ale teraz bez jaja mówię, ja z tego nagram sorta. Jaki sejm zrobiłem. Ty! Jaki sejm! Jaki sejm zrobiłem. Takie odbicie się na... Dobra. Muszę wyświetlić ten moment. Ja cię, ale sejm. Z trzysta pingu. Z trzysta pingu to trudno. Zagrajcie sobie z trzysta pingiem. No. Fall. Nie ma takiej gry. Fall Guys nie ma takiej gry. Myślałem, że Fall Guys jest łatwiejsza. Taka sama gra. Y, to. Ja lecę ino prosto. Jestem jako czwarty. Los się do nas uśmiechnął, widzowie. Dina przeszła. No w sumie, bo to jest Dina, a ja mam no... A trzy osoby, widzowie, mają nowego... Dwie osoby mają nowego skina. Ja i ktoś. Znaczy ja i ktoś. Czyli razem dwie osoby, ale... Nie, nic nie gadam. Blog to był pierwszą grą, nie pamiętam. Napiszcie mi w komentarzu, jaka była pierwsza gra. A dobra. To jest takie, takie niaka. Tego nie... Kto lubi tą grę? Ręka do góry. Znaczy napiszcie w komę. Spin. Wiem. Jako pierwszy, jako pierwszy może to przejdę. Jakby... Go przejdę. Nie, dobra, przegrałem. Rozpacz. Nie. <laughs> Dobra, chociaż sobie pobawię na kamieniu, widzowie. Ej, ej. Kurde. No chciałem się pobawić, dobra. W... O. Ui.
No i... No mogę tam wejść, bo chcę sobie skoczyć i coś zrobić. Dobra. Widzieli... Ale dobra. A ja mam taki trik, widzowie. Dobra. Widzowie, musimy to zrobić, bo teraz mam taki trik znalazłem na tą grę. Teraz, teraz. No w sumie teraz, bo teraz już się ta gra. Teraz jak odpadłem. Widzieliście ten moment, jak, jak poleciałem i nie zginąłem? No co? Widzicie, jaki mam feeling?